Siemanko, witam Was w piątek. Dzisiaj dzień meczowy. Ruszam na zajęcia z niemieckiego do instytutu.
Mecz wygraliśmy dwa do jednego, jednak o nim porozmawiamy sobie na końcu tego materiału. Niedzielę rozpoczęliśmy naprawdę bardzo przyjemnym śniadaniem. Jajecznica, grzanki, serek kozi oraz y, awokado. Następnie zaczęliśmy korzystać z pogody, która tego dnia była naprawdę piękna, więc zaczęliśmy zwiedzać troszeczkę Wiednia. Poszliśmy do takiej małej kawiarni, w której muszę wam powiedzieć, że zjadłem najlepszy sernik w swoim życiu. Naprawdę konsystencja, coś niesamowitego. Będąc w tej kawiarni zaczęły dołączać do nas kolejne osoby i stworzyła nam się taka pięcioosobowa grupka, w której oczywiście obowiązywał język niemiecki, więc mogłem dalej szkolić się w tym języku. Dalsze zwiedzanie Wiednia, zobaczyłem miejsca, których jeszcze nie widziałem. Tak samo park, można powiedzieć taki park w stylu japońskim. Naprawdę bardzo, bardzo piękny park, jednak uważam, że troszeczkę tracił on swój urok w momencie, gdy jest on tak popularny i tyle ludzi po prostu tam przebywa. Dłuższa podróż komunikacją, troszeczkę wchodzenia pod górę i znaleźliśmy się w miejscu, z którego było widać całą panoramę Wiednia, również spokój, który tutaj panował. Bardzo, bardzo ciekawe miejsce do odpoczynku i stąd też Wam pokazuję, możecie zobaczyć karuzelę, czyli Prater, miejsce, przy którym mieszkam. Następnie wróciliśmy do domu i zakończyliśmy niedzielę domową pizzą. W poniedziałek miałem wyjątkowo trening, a musiałem jakoś połączyć naukę niemieckiego z tym, że będę musiał udać się do klubu, więc przyjechałem wcześniej do klubu, usiadłem w naszej kantynie klubowej, gdzie możecie też zobaczyć park i tam dalej jest basen. I ci, co kojarzą, no to we wakacje poprzedniego roku miałem tutaj obozy z dzieciakami i tutaj odbywałem swoją lekcję przez, przez internet. Moim zadaniem treningowym od trenera był rowerek oraz rozciąganie i było to spowodowane tym, że no już dosyć konkretne obciążenia mi wchodziły na nogi. Wtorek do południa siłownia, po południu trening z zespołem, na końcu mieliśmy analizę, na której mieliśmy pizzę, która była zamówiona przez dwie przegrane grupy które, które grały na kręglach. Niestety również w tej grupie się znajdowałem, więc z mojego portfela poleciało dziesięć euro.
Jeśli chodzi o mecz, bardzo fajne warunki, mecz o osiemnastej trzydzieści, więc przy sztucznym oświetleniu, naturalna trawa yy, i też ładny stadion. W Polsce raczej nie miałem zbyt wielu takich przyjemności, żeby, żeby grać właśnie przy sztucznym oświetleniu, więc na pewno, na pewno bardzo, bardzo były przyjemne warunki do grania. Yy, Jednak jeśli chodzi o moją grę, muszę Wam powiedzieć, że bardzo przeciętne spotkanie. Byłem w sumie no tak trochę niezadowolony po, po, po tym spotkaniu, ponieważ dużo takich, takich błędów z pierwszym kontaktem, z, z przyjęciem i, i mało też, mało też takich akcji, w których tworzyłem, tworzyłem tą przewagę, ale kilka też było, więc to też nie jest tak, że nie było żadnego pozytywu. I też praca w pressingu uważam, że, że dobrze wyglądała. Jednak no też mieliśmy wczoraj analizę i muszę Wam powiedzieć, że jak nawet nie brałem udziału w danej akcji, ale widziałem siebie na tej analizie i widziałem, jak biegam, jak się poruszam, no to widać po prostu, że, że wycho- wychodzi to, ile w ostatnim czasie pograłem i to poruszanie się to taki trochę wóz z węglem. Co prawda dziwnie na razie cały czas się czuję, bo różnie, różnie odbieram na przykład rozgrzewkę. Podczas rozgrzewki na przykład, gdy robiliśmy sprinty, już mówię, o, już powoli czuję taki gazik, gdzie wcześniej tego nie czułem, to o, już powoli te nogi zaczynały mnie nieść. Jednak gdy nawarstwiało się to już podczas meczu, ta ilość sprintów i tak dalej, no to dosyć szybko, dosyć szybko to, to było, to było odczuwalne na nogach i druga połowa, no to już tak, już tak widać było powoli, powoli zjazd. Myślę, że tak od pięćdziesiątej, sześćdziesiątej minuty to już w ogóle było, było dosyć, dosyć ciężko, yy, a w sumie zmianę też dostałem, bo zaczęły mnie brać skurcze. Co prawda nie prosiłem o zmianę, ale akurat idealnie trener trafił, bo, bo myślę, że to też było po prostu po mnie, po mnie widać. No i Wam powiem, że widać też, yy, uważam, te zmiany mentalne właśnie, co Wam mówiłem po operacji, że mimo słabego meczu, bo to trzeba sobie, to trzeba sobie powiedzieć, że to po prostu słaby mecz w moim wykonaniu, yy, no wygraliśmy dwa jeden, Echi zrobił bardzo ładną akcję na, na dwa jeden, przebiegł gdzieś siedemdziesiąt metrów i zakończył to bramką i, i, w, i w, to było chyba w dziewięćdziesiątej minucie, także na, na samym końcu yy, strzelił bramkę i wygraliśmy, yy, trzy punkty dla nas i jakby to mnie To mnie zaczęło bardziej cieszyć, że jako zespół wygrywamy, że tyle co mogłem po prostu od siebie to, to dałem, yy, mimo że z jakości tego nie jestem, nie jestem do końca zadowolony, ale po prostu siłowo dałem z siebie, dałem z siebie wszystko i, i że właśnie zdobyliśmy trzy punkty, cieszyłem się z drużyną tymi trzema punktami, jakby szybko wyrzuciłem to z głowy, że to, to nie był najlepszy mecz w moim wykonaniu, gdzie wcześniej przed operacją, no to raczej by było tak, żebym jeszcze tak trochę w tej głowie siebie, siebie dojeżdżał.
A teraz jednak jestem skupiony na tym, co jest dalej. Okej, był mecz, było tak, ja jak mogłem, tak się przygotowałem najlepiej do tego spotkania, ale od poniedziałku jest następny tydzień treningowy, jest następny tydzień, w którym trzeba zadbać o dobre jedzenie, o dobre spanie i po prostu na tym się skupiam, żeby to robić. I z czasem zobaczymy, ponieważ to, tak jak Wam mówiłem, jest to proces, z czasem będę mógł ocenić, czy ten proces w dobry sposób przebiega. No, na razie jest on taki dosyć specyficzny i muszę Wam też powiedzieć, że miałem też ostatnio taki, taki trochę kryzys, myślę, że i związany z tym meczem, ale i też może trochę przed tym meczem, że tak treningowo też no, nie czuję się tak, tak najlepiej. Jest to, jest to tak trochę spowodowane tym, że po części jeszcze żyję tym, co było przed operacją, ja, jaką wtedy miałem formę, bo naprawdę dobrze się czułem i naprawdę to, co przepracowaliśmy z Torpedo, to zaczęło naprawdę pokazywać efekty i to, w jaki sposób, ile miałem sił, że w, że w dziewięćdziesiątej minucie byłem w stanie na przykład y, zrobić, zrobić dłuższy bieg i, i na przykład z tego zrobić bardzo dobrą akcję, no to, no to tego mi teraz brakuje i wiem, że, że jest potrzebna w tym wszystkim cierpliwość, ale to tak łatwo się o tej cierpliwości mówi, a trudniej się, się ją wykonuje i trudniej się ją praktykuje, ale no, no staram się. No i ten kryzys, o którym wspomniałem, no to jest on tak związany z tym, że dobrze śpię, dobrze jem, trenuję i jakby nie ma z tego takich efektów, jakie, jakie bym chciał. Jednak tu wszystko jakby miesza trochę to, że jestem po tej operacji i nie wiem co w jakim momencie, jak powinno wyglądać. Wiem, że muszę sobie dać też trochę czasu, więc teraz tak jeszcze bardziej czuję to, że zaufałem temu procesowi, że no co, oddaję się teraz, jest przecież tyle grania, gramy weekend, weekend tak naprawdę. Zaraz też wracam do Polski na chwilę wolnego, więc też pewnie chwilę odpocznę i będę mógł trochę jeszcze podreperować moją stopę. Także, także myślę, że też po tym powrocie z Polski powinna, powinna taka jeszcze świeżość do mnie dojść, która zacznie się jeszcze bardziej objawiać w tej formie boiskowej. Ale w każdym razie, tak jak mówię, bardziej, bardziej jeszcze zaufałem temu procesowi, że może nie być jeszcze tych wyników, mimo że sporo, sporo tego wysiłku od siebie wkładam, ale, ale po prostu ufam temu i będziemy to w stanie na przykład ocenić za kilka miesięcy, gdy na przykład będziemy podsumowywać sobie rundę, jak to wyglądało, czy ta forma była wzwyż-, zwyżkowa, to, to wtedy będziemy mogli też inaczej do tego podejść. Tak to, tak to z mojej strony wygląda, jeśli chodzi o odbiór, odbiór tego spotkania, o moje przemyślenia. Co, co w tygodniu się działo, tak mniej więcej to, to też już dostaliście te informacje. Dzisiejszy dzień mam, dzisiejszy dzień mam w sumie cały wolny, nie mamy treningu, także wykorzystam go w pełni na taki odpoczynek, bo, bo po prostu no, czuję, że, że jest to potrzebne, kiedy trzeba troszeczkę docisnąć z tą siłownią i tak dalej, trzeba wykonać tą robotę, żeby ona zaprocentowała na, na późniejszy okres, więc teraz na pewno jest trochę, trochę trudniej z tym wszystkim, nogi jeszcze bardziej bolą i tak dalej, Ale wierzę w to, że, że zacznie to, zacznie to naprawdę, zacznie to przynosić dobre rezultaty po pewnym, po pewnym czasie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie. Dziękuję też Wam, że potrafiły pewne osoby na przykład do mnie się odezwać przed meczem, że powodzenia w meczu i tak dalej. To też jest bardzo miłe, że, że właśnie kibicujecie, więc bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Serdecznie Was pozdrawiam i widzimy się w następnym materiale.